Dzień dobry, nazywam się Marcin Grzybowski i chciałem zaprosić Was na wycieczkę rowerową z Białego Krzyża do Istebnej przez Wisłę Czarną, przez Stecówkę, przez wcześniej Dolinę Białej Wisełki do Istebnej, no i powrót przez Kubalonkę, Wisłą Czarne, następnie przez Cieńków na Biały Krzyż. Ta trasa, którą teraz powiedziałem, ma w granicach 50 km. Można też sobie zrobić tak naprawdę połowę tej trasy i to albo z Białego Krzyża właśnie przez Białą Wisełkę do Wisły Czarnej, następnie na Cieńków i powrócić na Biały Krzyż, lub w drugą stronę, właśnie z Wisły Czarne, obok Zameczku Prezydenckiego, przez Stecówkę do Istebnej i drugą stroną wyjechać przez Kubalonkę z powrotem. Bardzo fajne trasy. Dla mnie ten odcinek pierwszy, czyli z Białego Krzyża do Wisły Czarnej, potem powrót przez Cieńków, to tak 70%, 75% atrakcji tej wyprawy, więc można sobie taką 25-kilometrową trasę zrobić. Można też się łączyć w dowolnym innym miejscu. Natomiast bardzo fajna trasa. Ja przez większość tej trasy miałem wrażenie, że cały czas jadę z górki. To też było widać gdzieś po baterii, bo jechałem rowerem elektrycznym. Natomiast generalnie z Wisły Czarnej przez Cieńków jest prawie cały czas podjazd. On nie jest trudny, nie jest, że tak powiem, jakiś skomplikowany, natomiast jest. Co ciekawe, te trasy są, czy ta trasa jest generalnie jak w Alpach. Są albo fajne, drobne szutry, parę miejsc, gdzie jest trochę takich większych kamieni, ale to jest i tak droga pożarowa cały czas. Albo asfalty, których ja może tak do końca nie lubię, no ale, że tak powiem, żeby gdzieś przejechać, dojechać, czasem po prostu trzeba. Ta część właśnie druga z Wisły Czarnej przez Stecówkę, Kubalonkę to jest w większości asfaltowa, natomiast ta część tutaj z Białego Krzyża przez Białą Wisełkę do Wisły Czarnej, Cieńków jest taką trasą bardziej po takich stricte drogach pożarowych, ale w większości z drobnym kamyczkiem, więc bardzo fajnie się je jedzie. Dobra, trochę się nagadałem, a teraz zapraszam na parę kadrów z tej mojej wycieczki. No i zapraszam Was do podróżowania tutaj po naszych pięknych Beskidach. Dzięki, pozdrawiam serdecznie.
O!